Lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
A kto?
Nie, Melcia i Mareczek.
Melcia i Mareczek.
Połowa twoja, połowa moja. A samo zgasnie?
No, dmuchajcie świeczkę. Życzenie pomyślane?
Tak.
No to super. To teraz dziadek kroi tort.
A, tego się nie da.
Tego
Tego się nie dmucha.
Ile to się jeszcze będzie paliło?
O, już.
Ile? Ale kopci.
Ej, zostaw! A to można zjeść?
No, z której strony, Melciu, chcesz?
No z tej. A to można zjeść?
Ja wiem, ale
Nie.
później.
A piłkę? Kto robił? Babcia.
Babcia robiła torta.
Super babcia.
Ty babcia zawsze robi wszystko najlepsze.
Jaki pycha tort.
No wiesz?
Muszę, czekoladowy. Jaki? Karmelowy?
Uważaj.
Ja po prostu tą moją stronę.
O, super. No teraz Marek, od tej strony. Wszystko musisz wyjąć.
Ja wsadzę.
<laughs>
Kwiatka. To jest sztuczny taki, ja mam sztuczny.
Wyciąg tą racę, Jacuś. O.
Tego...
Gorące?
Mhm.
Daj dziadkowi talerzyk, Mareczku.
Czy ja też mam Melki połówkę chyba?
Nie, swoją masz.
Moją. Ja nie mam twojej.
O, super. Brawo.
Marek ma to boisko, no.
A ja mam serduszko z białej czekolady. To jest galaretka.
Dawaj, dawaj, dawaj buziaka. <laughs>
Mogę łyżeczkę?
Już, koniec.
Aj. Jest.
Już?
Miam, jak pycha.